Witaj obywatelu, witaj obywatelko. Dzień 26. Papers, please. Idźmy w stronę pracy. Finanse 195. Ministerstwo Zdrowia. Zobaczmy, co tutaj prawda Arstoczki nam mówi. Ministerstwo Zdrowia troszczy się o obywateli. Wzmocniona ochrona na granicy. No, czyli niewątpliwie będzie w jakiś sposób nas to dotyczyć. Zobaczmy. 18 grudnia 1982 roku. Dobra, nadciąga ten klient, który będzie prawdopodobnie nas tutaj w delikatny sposób mówił do nas z miłością o tym, że nie przepuściliśmy jego jakiś tam... Ech, nie wiadomo, kto to dla niego był, nieważne. Zaraz zobaczymy, co nam powie. Chyba że nas zamknie od razu. Też może tak być. Dobra. Otwieramy tutaj włas. No i co powiesz? Ty bezmyślny gnoju, tak od razu na dzień dobry. Okej. Wasz przełożony doniósł o dokonanej przez was kradzieży mienia państwowego. Karą za są prace przymusowe. Okej. Wasza rodzina zostanie odesłana z powrotem do waszej wsi. No i tak to się kończy. Służbę na granicy przejmuje inspektor zastępczy. Niech żyje Arstoczka. Okej. No na chwilę obecną to jest jakieś zakończenie 12 z 20. Jak widać, gdzie są to złe, całkiem przyzwoite statystyki w gruncie rzeczy. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Tryb fabularny. I musimy wrócić do dnia 25 w takim razie i przepuścić tą niewiastę. W takim razie jedziemy jeszcze raz ten dzień 25. Zobaczymy, co tutaj wyniknie z tego. No to naturalnie mamy krótką rozmowę na temat dziewczyny tego gościa. No dobra, niech nam tutaj opowie tą historię. Ja przy okazji złapę łyka wody z sokiem. Swoją drogą polecam. W związku z tym, że jest dosyć zimno na dworzu. U mnie w domu jest na chwilę obecną 39 stopni. Tak więc nie jest całkiem ciepło. Jest po prostu bohater Arstoki. Tata. Tata. Dobra, pokaż tą laskę. Laska jest ok, całkiem w porządku. Jedziemy. Trzeba pamiętać, aby tą laskę przepuścić. Dobra. Co my tu mamy? Zjednoczona Federacja. Coś tam było z tą Zjednoczoną Federacją chyba związanego. Czy ja miałem coś tutaj zrobić? Nie wpuszczamy Zjednoczonej Federacji, z tego co pamiętam, tak? No dobra, to od razu gościa jedziemy. Ciach i ciach.
W związku z jakąś tam chorobą. Polio. Nie za ciekawa choroba, jakby nie patrzeć. Dobra, w każdym bądź razie idź. Idź. Dobra. Lecimy następnego, kurczę, zawodnika, tudzież zawodniczkę. Dobra, czy on jest poszukiwany w jakiś sposób? Niekoniecznie. Mężczyzna, tutaj data się zgadza. Wysokie czoło jest? Jest. 82 kg są, są. Wzrost jest? Jest. Dobra. Joni Koistinen. Dobrze. Numery się zgadzają. Odwiedziny 14 dni. Czy tak żeś powiedział? Przez kilka tygodni. Czy kilka tygodni to są... Tylko tyle, że tutaj się data nie zgadza, to od razu możemy gościa cofnąć. Wcześniej mi było nie po drodze. No dobra, okej. Okay. Ja, nie to chciałem przybić. Ciekawe, czy to przejdzie teraz. Drugi stempel się liczy, czy pierwszy? Drugi, to dobrze. No to taka ciekawostka też, warto było taką rzecz sprawdzić. Dobra, poszukiwany jesteś może przez przypadek? Absolutnie nie. Czy jesteś? Dobra, 90 kg ważysz, 1,84 m masz, masz. Zdjęcia są podobne. Wschodni Grestin. No okej, nie ma się do czego przyczepić. Chodź, obywatelu, niech żyje Arstoczka. Co tam znowu? Data urodzenia była zła. Data urodzenia? Kurczę, nie zwróciłem na to uwagi, przyznaję bez bicia. Dobra, tutaj już znamy tą historię. To jest pani z federacji, tak? Nie. Dobra, nie będę tego czytał jeszcze raz, chociaż może ktoś nie widział, no to od razu. Ty mnie rozpalasz, ty żądzę we mnie wyzwalasz, ty znów me serce siecią scalasz. Uznano i daj mi wizę. Co za pani w ogóle. Dobra, masz zgodę na wjazd? Nie masz. No to jest wymagane? No nie. Dostaliście ode mnie przecież taki piękny list. Można by ich było wpuszczać też. Może kiedyś zrobię sobie taką serię i będę właśnie bardziej takim, żeby wszystkich przepuszczać. Tych takich, no powiedzmy sobie, z dobroci serca. Długie włosy, czy on ma długie włosy, czy to są długie włosy? Dobra, dane są zgodne. 98 kg ważysz, ważysz. 180 masz? Masz. Dobra. Aleksander Kreft. Kreft Aleksander. Dobra, dobra, dobra. Teraz tak. Numery się zgadzają, no to się z reguły lubi się to nie zgadzać. Jeden miesiąc. Tak. 29. No dobra, nie ma się do czego przyczepić. Możesz wejść. Obywatelu. Ciach. Tutaj sobie poukładam te moje kurcze bambetle. Wszystkie śmieci. Jakieś liściki.
Dobra, kobieta. Poszukiwana przez przypadek, może całkowicie nie. Jadę tranzytem. Długie włosy są, 68 kg jest, 1,83 m jest. Wszystko się zgadza. Okej. Tutaj się wszystko zgadza. Tranzyt 2 dni. Tak było powiedziane. To zostanę tu 2 dni tranzytem jadę. Dobra, możesz wejść. Dziękuję. Coś jeszcze dla ciebie? Aha, proszę. Dobra. Jacob Krystar, Autan. Dobra, 76 kg, tu się wszystko zgadza. Tutaj się również wszystko zgadza. Nie możemy gościa zamknąć, gdyż nie jest poszukiwany. Aha. Niemniej jednak najpierw to wrzucimy sobie tu. Tu uznamy mu oczywiście tę wizę wjazdową. Konfiskujemy paszport. No, zadzwonisz pod numer podany na kwicie naturalnie. To jest dobry wrzut. Następny. Dobra, to jest ta niewiasta, tak? No muszę cię niestety przepuścić, mimo że masz tutaj, kurczę, ten wałek. Możemy na to zwrócić uwagę w gruncie rzeczy. Okej, tylko teraz tak, tutaj sobie zasłoniłem. Zwróćmy na to uwagę, ale nie możemy jej aresztować, musimy ją przepuścić, bo przecież będzie, kurczę, Dimitri będzie pamiętliwy, tak? Dobra. Dostanę bilet oczywiście za to. Ale tak trzeba. Dobra, to tylko odwiedziny. Poszukiwana nie. Kobieta, data się zgadza. Ok, faliste włosy, 57 kg, 1,77 m. Wszystko się zgadza. Atinla Eriden. Czy numery się zgadzają? Bo numery lubią się nie zgadzać, o czym już wcześniej wspominałem. No dobra, nie ma się do czego przyczepić. Stempel również się zgadza. W takim razie witamy w Arstoczce. Obywatelko. Co znowu? Sfałszowana zgoda na wjazd. O Jezus. Dobra, nieważne. Przepuściłem szpiega. To już koniec. Brak wąsów. No tutaj niekoniecznie się zgadza brak wąsów. Dobra. Odcisk palca mnie interesuje twój, obywatelu. Lazader Gareth. Tak to się tutaj ładnie nazywa. Tak to się ładnie nazywa. No niestety mu się zgadza wszystko. Więc nie możemy gościa chwilowo przytrzymać. Zobaczmy jeszcze to. MPL Gareth tutaj się zgadza. Imigracja na zawsze. Czy on powiedział imigracja na zawsze? Tak jest. Dobrze, obywatelu, sprawuj się dobrze. Nie rób problemów, bo tam przyjdą po ciebie strażnicy z góry. I się skończy Dzień Dziecka. W Arstoczce.
No dobra. Poszukiwany jest, tak się zapatrzyłem przez chwilę. Dobra. 70 kilo jest, 1,74 m jest, dobra. Christian Jemienow. Imenow właściwie. Dobra, numery się zgadzają, odwiedziny 14 dni. Tak było, zostanę tu tylko przez 2 tygodnie, odwiedzam przyjaciół. Dobra. Tylko tyle, że on jest z Zjednoczonej Federacji, a my nie wpuszczamy Zjednoczonej Federacji. Więc od razu. Tutaj się też zapatrzyłem. Dobra, nie wpuszczamy Zjednoczonej Federacji. Odejdź. Kurczę, jaki tryb dochodzenia? Nie chcę żadnego trybu dochodzenia. Jeszcze jednego zdążę. Spokojnie. Caba Amel. No dobra, gdzie jest twój, że tak powiem, paszport? Zabrali mi paszport, dobra. Ciekaw jestem, czy jakbym ich puszczał bez tego paszportu. Nie, to pewnie bileciki by przychodziły momentalnie. Tak coś się spodziewam. Dobra, dzień 25. Teoretycznie rozegramy sobie jeszcze dzień 26. Jeszcze raz. Zobaczymy, czy teraz przyjedzie ten klient i w jakiś sposób na nas wpłynie, czy znowu nas zamknie. Ministerstwo Zdrowia troszczy się o obywateli, wzmocniona ochrona na granicy. Jedziemy. 18 grudnia 1982 roku. No nie ma tego zawodnika, tak? Okej, ryzyko epidemii jest zbyt duże. Wprowadzono nowy protokół. Wszyscy petenci muszą posiadać ważną kartę szczepień z wyszczególnionymi ważnym szczepieniem przeciw polio. To wymaganie dotyczy naszych obywateli, cudzoziemców, dyplomatów i azylantów. Zezwala się na przekroczenie granicy obywatelom Zjednoczonej Federacji pod warunkiem posiadania zaświadczenia. W dalszym ciągu konfiskujcie arstockie paszporty należące do mieszkańców dystryktu Autan. Dobra. Zgodnie z rozkazem. My lord. Dobra, to jest ta laska. Nie wiem, czy kurczę przepuścić ją? A może ją przepuszczę, taki będę. Zobaczymy. Dobra, 18.12 mamy, tak? No ale tutaj to się kurczę chyba nie zgadza w ogóle, chyba daty się nie zgadzają, tak? Lekko. Czy się zgadzają, tylko że ja jestem ślepy. Zaraz zobaczymy. Zasady. Wszystkie dokumenty muszą być aktualne. Polio. Brak powiązań. Albo, sorry. Kurczę. No to oznacz, to zaznacz i to zaznacz, kurczę. W sumie właściwie. One są zgodne. Coś się zakręciłem chyba.
A, bo to 03, 82, 18, no o co tu chodzi? Szczepienia ważne 3 lata. Dobra, ja tu się teraz nie doczytałem. Dobra. Dobra, wszystko wiem. Tutaj jest mężczyzna, tutaj jest to, 5, tutaj Q2, tu się wszystko zgadza. Szybyko, 83 km, 72 jest. Kurczę, coraz więcej tych papierów trzeba sprawdzać. Odwiedzający jeden miesiąc. Odwiedziny jeden miesiąc. 29, 12, 82. Dobra, wszystko się zgadza, możesz wejść. Ciach, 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 ciach. Teraz ile czasu na tych... No, w ogóle na samo oddawanie dokumentów więcej czasu schodzi niż na sprawdzanie ich. Dobra, co my tu mamy? 82. Uuu. Nie ma. Nie ma czegoś takiego jak... Dobra, ale... Co znowu? Kurde, czegoś nie wiem. Petenci muszą... No to przecież zaznaczam. Dane zgodne. Można tu jakoś inaczej to zaznaczyć? Aha, może tu jakoś. Dobra, już wiem, o co chodzi. Sieć obywatelu. Trochę się pokręciłem. Dobra, masz wszystkie te papiery swoje i spadaj. Kurczę, nie blokuj kolejki. Trzeba zaznaczać nazwę choroby. To jest ta laska? No właśnie, teraz mamy pytanie, czy ją przepuścić? Jestem jego przyjacielem. No dobra. No dobra, obywatelko, kurczę, masz, ale to tylko w ramach wyjątku. Taki jestem, to ta miłość. Odpalisz jakąś działę może? Nie. No, kit ci w oko. Bilet, dawać. Kurczę, ja tam nie patrzę w ogóle, co tam się dzieje. Wielka miłość. 78, kręcone włosy w nieładzie, ok. No dobra, miłość jest. 39 stopni na zewnątrz, tutaj proszę bardzo. Ach, taki jestem. Dobra, nie rozczulajmy się. Jestem w trasie, tylko tędy przejeżdżam. 2 tygodnie, dobra. Okej, to się wszystko zgadza, tak? Tak, dobrze. Możesz... Aha, a gdzie masz tą w ogóle? Kurczę, kartę. Nic mi o tym nie wiadomo. No tam się, kurczę, zauroczyłem się tą wielką miłością tam i dlatego taki, kurczę, troszeczkę mi to więcej czasu zajęło. Nieważne. To jaka sobie niewiasta wpadła.
Sareja Limanowska. Limanskaja właściwie. Dobra. Polio masz, masz. 81, 2, 3, 4. Zgadza się, zgadza się. Dobra. Paszport. Kobieta, tutaj się data zgadza, urodzenie się zgadza, numery się również zgadzają. 59 kg jest, 1,72 m jest, krótkie kręcone włosy są. Ok. 6 miesięcy jadę tranzytem, tak? No dobra, no ale tutaj chyba trochę coś się nie zgadza. Mój błąd. No dobra. Każdemu się zdarzy. Masz, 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 masz. Masz. Ja pierdykam. Teraz trzeba się naoddawać tych papierów jednak trochę. Trochę więcej niż trochę. Dobra, jest jakiś pan z Irokezem. Polio. 82 jest, jest. Dobra, to się zgadza. Zobaczmy jeszcze tutaj. 2 dni zostanie. Dobra. Czy jest poszukiwany? Może przez przypadek nie jest. Czy numery się zgadzają? Bo to się będzie pewnie nie zgadzać w pewnym momencie. Tutaj się jednak zgadzają. W takim razie możemy to zostawić gościowi tutaj. 66 kg jest, 1,65 m jest, jest. Irokez również jest. Dobra. Stefan Gutu. Gutu Stefan. Wszystko gra. Okej, numery się zgadzają, tranzyt 2 dni. Tak mówiłeś, tranzyt do terytorium Arstoczki 2 dni. Dobra, wszystko się zgadza, możesz wjechać. Chociaż stempel się również zgadza. Dobra. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Następny, please. Co tam znowu? Brak zgodności, data ważności. Gdzieś się musiałem, kurczę, pyknąć. Dobra, Odra Polio. Jest, jest. Okej. Kobieta nie wydaje się być poszukiwana. No ale jest dystrykt auta. Okej, 60 kilo jest. Jest. W takim razie zatrzymujemy papier, podbijamy stempel i przepuszczamy niewiastę. Zadzwoń pod numer podany na kwicie, pamiętaj, to jest podstawa. Dobra, następny. Dawno nie trafił się nikt poszukiwany. Dobra, ma tutaj pracę. Szybko, szybko. Kurczę, ile tu przyjechało? Ależ to zrobiłem wyśmienicie i fantastycznie, wspaniale, w ogóle fenomenalnie i ach, i och, i ech, i bo, i lol. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. 26 naturalnie dzień, który podchodzimy drugi raz w związku z tym, że pierwszego dnia nas zamknął ten cały Dimitri. Dimitri zamknął nas dlatego, że nie przepuściliśmy jego tam jakiejś kurczę niewiasty i to był właśnie finał imprezy. Okej. Swoją drogą, Ogarnęliśmy 5 zawodników. Ogrzewanie kosztuje nas zemia, premia za zemia 0. Premia za celne oko 20, dodatek wiadomo, oszczędności. Wszystko się jak najlepiej sprowadza do tego, że pieniądze nam rosną. Kategoria piąta lokalu. Wszyscy są w porządku. Nikomu nic nie potrzeba. Dobra. Na ten czas to tyle. Ja jestem Arkadiusz. To jest Papers, Please. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw kciuk w górę. Naturalnie, jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. I do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymaj się ciepło, cześć.